Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zmniejszyć przedmioty trzymane w ręce. Jedyny program, który jest do tego potrzebny, to notatnik. I to na tyle ze wstępu, więc przechodzimy do poradnika. Aby zrobić to, o czym powiedziałem na początku filmu, musimy utworzyć resource packa. Zaczynamy od stworzenia folderu o dowolnej nazwie. Wchodzimy w niego i tworzymy w nim folder o nazwie Assets. Jeśli chcemy, żeby nasz resource pack miał jakieś logo, wybieramy zdjęcie, nazywamy je pack, a następnie wrzucamy do folderu. Teraz musimy utworzyć nowy dokument tekstowy o nazwie pack z rozszerzeniem mcmeta. Jeśli nie widzicie rozszerzeń, wchodzicie w dowolny folder, wchodzicie w zakładkę widok i zaznaczacie opcję rozszerzenia nazw plików. Dzięki temu wszystkie rozszerzenia będą widoczne. Teraz wchodzimy w ten plik i tutaj do wpisania będzie takie coś. To będzie w opisie. Jeśli nie chcecie, żeby wasz resource pack miał taki opis, jaki ja wybrałem, usuwacie wszystko z cytatu i wpisujecie taki opis, jaki ma mieć wasz resource pack. Następnie zapisujemy, zamykamy i wrzucamy do folderu. Teraz wchodzimy w folder Assets. Tworzymy w nim folder o nazwie Minecraft. W folderze Minecraft tworzymy folder Models, a w folderze Models tworzymy folder Item. Tutaj do wrzucenia będą wszystkie pliki modeli przedmiotów, jakie chcemy zmienić. Plik modelu musi mieć nazwę przedmiotu w języku angielskim oraz rozszerzenie JSON. Jak pewnie sami zauważyliście po nazwie, mam tutaj przykładowy model diamentu. Po odpowiednim nazwaniu modelu wchodzimy w niego i to samo, co jest tutaj, będziecie mogli skopiować i wkleić z opisu. Następnie usuwamy wszystko, co jest po ukośnikach i tutaj będą do wpisania dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest nazwa głównego pliku konfiguracyjnego modeli, do którego przejdziemy zaraz. A drugą rzeczą jest nazwa przedmiotu, którego robimy właśnie model. To samo wpisujemy tu. Teraz już wystarczy tylko zapisać ten plik i zamknąć. Po skończeniu jednego modelu wystarczy zrobić tym samym sposobem tyle modeli, ile potrzeba. A teraz przechodzimy do tego pliku. Po otwarciu tego pliku da się zauważyć 5 sekcji. Pierwsza sekcja odpowiada za wygląd przedmiotu na ziemi, drugiej sekcji najlepiej nie ruszać. Trzecia sekcja odpowiada za wygląd przedmiotu w trzeciej osobie, czyli na przykład wtedy, kiedy na nasz przedmiot popatrzy się inny gracz, albo wtedy, kiedy my się na niego popatrzymy, ale na F5. Czwarta sekcja odpowiada za wygląd przedmiotu w naszej ręce, a piąta sekcja odpowiada za wygląd przedmiotu w ramce. W każdej z tych sekcji znajdują się trzy wartości. Pierwsza wartość to scale, czyli rozmiar naszego przedmiotu, można go zwiększać lub zmniejszać, wpisując większe lub mniejsze cyfry.
Druga wartość to translation i jest to położenie naszego przedmiotu. Nie ma jej tylko w piątej sekcji, ponieważ nie możemy zmieniać położenia przedmiotu w ramce. A ostatnia sekcja to rotation. Dzięki niej możemy obracać nasze przedmioty. Po skończeniu konfigurowania tego pliku zapisujemy go i zamykamy. A teraz przechodzimy na pulpit. Teraz wystarczy już tylko wrzucić te pliki do folderu item i wszystko będzie działać. Więc jeśli spodobał Wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, a jeśli wykonaliście wszystko tak, jak pokazałem w tym filmie, ale to Wam nie działa, możecie wejść na mojego Discord, do którego link znajdziecie w pierwszej linijce opisu, opisać mi problem, a ja postaram Wam się jak najszybciej pomóc. I to by było na tyle z tego poradnika i cześć!